Jak poświęcać absolutnie minimum czasu na wykonywanie treningów? Jednym z takich największych błędów, które obserwuję, nawet nie jest to, że program treningowy jest źle rozpisany. Bardzo często jest to, jak my przykładamy się do odpoczynku pomiędzy seriami. Bo zobacz, jeżeli jesteś zmotywowana, jeżeli naprawdę masz chęci do wykonywania treningu, wtedy wykonujesz jedną serię, drugą, trzecią i tak naprawdę nie czekasz pomiędzy seriami. Natomiast kiedy masz dzień, że po prostu ci się nie chce, jesteś zmęczona, miałaś ciężką noc, cokolwiek, bardzo często my wydłużamy przerwy pomiędzy seriami i przerwa, która powinna trwać załóżmy czterdzieści pięć sekund, trwa półtorej minuty. Tym bardziej, jak wejdziemy na telefon i zaczniemy scrollować po Facebooku, po Instagramie, wchodzić z kimś w rozmowę, bardzo często ta przerwa wtedy zajmuje dwie, trzy, cztery minuty i tak naprawdę trening, który powinien zająć czterdzieści minut, trwa bardzo długo. Dlatego moja sugestia, jak zaczynasz wykonywać trening i chcesz posłuchać muzyki, włącz swoją ulubioną piosenkę, ale odłóż telefon na półkę, to pozwoli Ci na to, żebyś poświęciła mniej czasu na trening.